Dzisiaj takie krótkie story time z mojego gabinetu. Przyszła do mnie ostatnio mama z jedenastomiesięcznym dzieckiem, bardzo zmartwiona, że jej maluch jeszcze nie siada i nie raczkuje. Okej, mówię, sprawdźmy to. Rozebrałam maluszka, położyliśmy malucha na brzuszku, no i obserwuję jego taką swobodę w ruchach, taką aktywność swobodną. I nie wiem, czy minuta minęła, może dwie minuty minęły, może jedna. I maluszek nagle stanął nam w pozycji czworaczej. Mama wielce zdziwiona, zarzeka się, że ono nigdy w życiu tak w domu nie zrobiło. I po chwili patrzymy, a maluch robi pierwsze kroczki w czworakach. Szok i niedowierzanie. Po piętnastu minutach maluszek już sobie właśnie takimi malutkimi, spokojnymi jeszcze kroczkami raczkował po całej macie i zaczął siadać. I cóż się okazało, że z maluchem było absolutnie wszystko w porządku. Więc teraz pytanie, dlaczego u mnie zaczęło raczkować i siadać, a w domu w ogóle nie podejmowało tej aktywności? Odpowiedź była prosta. W domu były same śliskie podłogi, a maluszek był cały czas w ubranku, więc nawet przy próbach podjęcia tej pozycji czworaczej się okazywało, że to jest dla niego za trudne i się rozjeżdżały nóżki. Natomiast jak był w samej pieluszce i na tępej macie, no to wtedy sto razy łatwiej było utrzymać tą pozycję. Więc skończyło się na jednym prostym zaleceniu. Kupić tępą matę do domu i puszczać malucha w samych bodziakach, tak żeby kolanka były gołe. A jeśli Ciebie coś martwi, bardzo byś chciała skonsultować swojego malucha ze mną, to nic prostszego. Jak to zrobić? Sprawdź w opisie.